Cześć, witam Was na kanale Kujawskie Wędkowanie. Wybraliśmy się znowu na ryby. Jesteśmy na łowisku komercyjnym Złoty Karp. Łapiemy na feedery. Chyba Bartek chyba tam na grunt. Tak samo jak Przemek. I co? No i działamy. Rybki. Z tych większych na razie nic. Mamy nadzieję, że coś złapiemy. Z białorybu kilka płoteczek już wpadło na feedera. Na białe robaczki, na zanętę, zwykły koszyczek. Pogoda piękna, tylko wieje trochę mocno. Ale myślimy, że coś jeszcze złap złapiemy. Tam rybki zaczynają brać. Będzie dobrze.
Ogólnie no to tutaj jest Michała nowa wędka. Michał siedzi. Łapie Michał na wędkę Robinson Stinger Feeder. Do tego kołowrotek, kołowrotek Method Master. Ma tutaj założony zestaw z metodą, z klasycznym koszyczkiem trzydziestogramowym. Do tego pop-up kryl chyba był założony, Michał, nie? Dobrze pamiętam. Kuba łapie, tak jak mówił, na klasycznego feedera z koszyczkiem i z robaczkami. To przyniosło mu jakiś tam drobny efekt w postaci kilku płotek. No, ale lepszy taki efekt w sumie niż żaden.
To prawda.
Tak jak w naszym przypadku. Ja łapię praktycznie takiego samego feedera jak Michał, identyczny zestaw, z tym, że mój jest trzy dziewięćdziesiąt do stu dziesięciu gram wyrzutu, Michała jest do dziewięćdziesięciu, czyli jest troszeczkę lżejszy. U mnie koszyczek zanętowy, pokażę jakiego typu. Ja mam tego typu koszyczek założony do metody. Nie wiem, czy dobrze ostrość złapało. Ja mam założone z pop-upem tonącym o smaku ananasa, z tego co pamiętam.
Takim to jest chyba Match Pro. Coś takiego. Zobaczymy, już próbowałem na kilka. A drugą wędką, na jaką łapię, jest to karpióweczka, również z metodą, tylko tym razem z klasycznym koszyczkiem, takim jak Michał ma. E, tam mam założonego pop-upa truskawka, małą kuleczkę i zarzucam. No na razie nie ma zbyt jakichś rewelacyjnych efektów. No powiedzmy coś tam. Mam nadzieję, że zacznie brać. Witam Kujawskie Wędkowanie. Przemysław. No, Polskę zbaw. Łapię na klasyczny gruncik z koszyczkiem. Jak widać. Wypatruję kolejnej ofiary. O, jest potwór u Kuby.
Zobaczymy. Wyjdzie.
Jaki to jest gatunek?
Gatunek?
Drewniak pospolity?
Chyba tak, chyba masz rację.
Ale tutaj widzę, że wymiarowy chyba już jest.
No, już taki wie.
Można na patelnię go wrzucać, czy nie? Bo nie wiem.
No, myślę, że nadaje się.
<laughs>
<laughs>
No, to dlatego nie miałeś brania.
No, tylko i wyłącznie.
Jakubie, co się dzieje? Dreszczyk emocji?
Coś tam pykało, ale delikatnie.
No, takie pikanie u mnie, tylko wiatr delikatnie tam podwiewa. podwiewa. Weź, Michał, podbierak. Kuba, weź, weź, weź podbierak. Nagrywaj, Michał.
Nagrywa. Akcja jest.
Akcja ryba.
Akcja kar.
A puknąłem i mi spadło z podpórek, człowieku. Jesiotr.
Jesiotr! No nie jesiotra ma!
No nie!
Co za gość!
Co fart, fart. Przecież to jest nie do...
Idź po matę, kur... A tam jest dobra. <laughs> To się, to się wytnie.
O kur...
Po!
Jaki gruby.
Na co go złapałem?
No na co mógł złapać?
Na, na, na dumbbellsa.
Przecież to...
Jebać klasyka. <laughs>
Ale człowieku, nie mogę go oderwać. Człowieku, trochę sobie powalczę z nim, nie?
Ojoj.
Jest, ale pięknie, ole sztuka te. Chyba, chyba życiówka będzie.
Ale długi. Nie mam.
Ty, on zmieści się do podbieraka?
Wątpię.
Wątpię.
Ja.
Ale długi. Ju. Panie.
Idzie, idzie.
O. Weź matę przy tak.
Weź matę, Przemek.
Dobra, dobra, już.
Dawaj go.
Poczekaj.
Nie zmieści się go. Musisz go tak...
On musi łbem wpłynąć w to.
No, musi wpłynąć dosłownie.
Tak. Ale on jeszcze, widzisz, on jeszcze ma chęci, nie? To...
No to...
Nagrywaj, Michu, patrz.
Przecież to jest...
I siostra jeszcze u nas nie było na kanale.
No.
Takiego jeszcze.
Będą wyświetlenia.
Konkretne.
O kur...
I ciągnij, ciągnij go tak po wodzie jakby.
Ale będzie latał, że...
Nie ma.
Kurwa, człowieku, nie mieści się do tego podbieraka. Weź, weź, weź.
Dawaj go.
Kurwa.
Dawaj, śmierdziela.
Jakby się gumowcy, człowieku. Weź tego grubasa.
Ale ta ryba jest dziwna w dotyku.
Tłusta, znaczy śluz.
No weź go, ogon tylko puść.
Na matę, na matę.
Dawaj go.
No ma nie wyginaj go.
O kurwa. Człowiek, wiesz jaka ta ryba jest silna?
Dawaj.
No.
Dobra? I dawaj, dawaj.
Dobra, ma, mamy go.
Jest.
O kurwa.
Jest.
Dobra, poczekaj, powoli, powoli.
O kurwa.
Powoli.
Nie, no muszę... Poczekaj, po...
Ale to ale ta ryba jest dziwna w dotyku, naprawdę, nie?
Ja muszę sobie z nią zdjęcie zrobić.
Dobra, weź do, do góry trzymaj podbierak nas.
Ale był zoom na dupę Kuby.
No, ale jest dziwna bez kitu.
Ale jest dziwny, o człowieku.
Ma takie łuski jakby.
No taki pancerz.
Właśnie.
Weź go na tym człowieku. Daj, dajcie mu trochę szacunku, no.
Na tą matę go.
Ja jebę.
Ale duży jebany.
Poczekaj, trzeba go...
Zaworek.
<laughs> Właśnie.
Poczekaj.
Ale ma dziwny...
Ja to od razu zdjęcie robię.
Ale, ale dziwnie ma skrzela.
O, poczekaj. Zaraz go. Tu. Ziomek, on w pijawkach jest to, ale jest w dotyku fe fest dziwny, powiem ci.
Ale bez taki... No, pancerz ma taki jebaniutki.
Aha. Nie jest ślizgi, nie ten. Dobra, ziomek.
Dziobok. Ale ma dziwny też pysk.
Szczypce. Trzeba dać. Szczypcami, bo tak nie wyciągnie.
Co on ma na sobie?
Ale będzie filmik, tak jest. Mówię, żeby kamerę wziąć, mówiłem.
Dobra, ty.
Ale ma duży ogon.
To trzeba długo napowietrzać, nie?
O. Czekaj.
A
Ziomek, ale brania to nawet nie było, nie?
jak on to zrobił? Że w ogóle nie było czuć.
No.
Podekscytowany jesteś, co?
No trochę się trzęsę, wiesz?
<laughs>
O.
O!
No, coś tam gorzej, ładno, ładno.
Ła! Jest!
Czekaj, chodź zrobisz mi telefonem?
No jasne. Bierz go normalnie?
Tak, nad matą go delikatnie wezmę. Zobacz, jaką pijawkę ma.
No.
Ale tak szorstki ty.
O. O kurwa. Powiem ci. Nie mierzę go nawet, no jest ma z siedemdziesiąt... No ile? No z siedemdziesiąt centymetrów ma, nie?
Ma ponad, myślę, że z osiemdziesiąt będzie.
Dobra, trzymaj, trzymaj.
A to jest chyba mały jesiotr, co?
Dobra.
To jest mały człowieku, jesiotry są większe.
I akcja wypuszczania.
Nagrywaj mi chuj. Jak wypuszczę.
Widać piękny. Trochę...
No trzeba, go trzeba długo napowietrzeć, nie?
Jego ogon wygląda trochę
Nie, wiesz, on tak wszystko i tak.
jak rekina.
Ale bez kitu jest taki szorstki ten. Dodatkowy.
W dotyku jest niesamowicie dziwny, no.
Nie no. Ale jest na pewno.
O!
Ale
Piękna.
Nagrywaj, nagrywaj. Gratulacje.
Pięknie.
W ogóle śmieszna sytuacja z tym jesiotrem było tak, że e, nie wiem, aparat chyba sięgałem albo coś i puknąłem wędkę, spadła mi z... E, w ogóle brania nie było na federze. Na fiderze. E, spadła mi wędka z jednej e, okraczki, podpórki i wpadła szczytówka do wody. Ja mówię, no, mówię, teraz to lekko przyciąłem. Mówię, ale zaczep jest. No i po chwili ten zaczep zaczął pulsować. <laughs> Brania nie było żadnego, zero. Nawet nie było delikatnego dotknięcia na szczytówce. Także bywa czasem i tak, ale jestem mega szczęśliwy. Pierwszy mój jesiotr w życiu. Na karpiówce, na zestawie na karpiówkę już pop-up bardzo się nawilżył. Jak widać. Go rozgniotę już, żeby tutaj nie uszkodzić włosa. Jak wiadomo, pop-upik to nie jest sobie do wody. I teraz założymy sobie... Na fiderze mam założoną kulkę. Michu, troszeczkę wolniejsze ruchy, jakbyś ten robił. Będzie git, wiesz?
Założymy sobie teraz kulkę, znaczy dumbbells z Match Pro, siedem milimetrowy czosnek. Mimo że dumbbells jest miękki, to tak jak mam na, że tak powiem, na kolcu, wolę sobie go leciutko nawiercić i dopiero przekuć. Z tego względu, że żeby się nie rozwalił, po prostu szkoda dumbbellsika. Mimo że on jest miękki, widać, że idzie tutaj przez niego to jak, jak spłatka. To wolę sobie go nawiercić z tego względu, że on się wtedy nie, nie rozwali. Mamy gotowy przypon z kłem. Znaczy nie muszę wam raczej tego pokazywać. Zresztą słabo będzie widać, bo tutaj nagrywam to lustrzanką i to trzeba cały czas manualnie ostrość łapać. A jak ja chcę coś pokazać, no to po prostu tutaj młodszy brat pomaga i nakuwa. Kolec przeszedł. I mamy dumbbellsika na włosku. Teraz zasypiemy sobie foremkę, również pelet, czosnek. Na początku sobie dam troszeczkę peletu w foremkę, tak żeby ta przynęta się schowała pod peletem. A dopiero teraz zasypię foremeczkę. Fajny naprawdę pelet, nikt mnie tu nie sponsoruje, a mógłby. <laughs> A mógłby, ale jest naprawdę fajny konsystencja. Jedynie halibut jest taki, jakby trzeba było go troszeczkę domoczyć, jest bardziej sypki. No, boki sobie dopchnę też. Nie jest to żadna odkrywcza metoda. No i mamy zrobione, schowane. To się ładnie odsłoni, jak pelet opadnie. No, ciekawe, po co on tutaj idzie.
Nagrywaj, nagrywaj.
No, nagrywam przecież.
Panie bierze tutaj coś?
No, coś tam wie, że pan.
Dobra, to siadam, dobra?
Eee, panie, gdzie, gdzie, gdzie pan? Co jest, kurwa? Halo.
Kurwa, nie mogę tu?
Wypaj.
Dobra, idę.
<laughs> Ale będę miał cenzurowania, Boże.
Dostałem zanętą.
Płotka! Nareszcie. W tylu latach. Mistrz płotki.
Jak to mówią, amator jest amator. <laughs>
Mistrz płotki.
To nawet nie płotka, tylko wzdręga.
Powraca. Wzdręga płotka.
Nie wiem, czy widać. I do wody.
Idzie mu do głową. A to co? Ryba. O. Walka się toczy.
Najgorsze jest to, że tam dalej
Pokaż.
Teraz to czuć wibracja, człowieku. A wcześniej było bu, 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 bu i stanęło.
No to może już nie ma nic. Takie życie, taki rap.
Dokładnie tak.
Jaka ręka, taki fart.
Ta, pa!
Ale ryba.
Wobler.
O, znalezisko.
Ty, i to dobry salmiak, człowieku.
Ale... Mi się zaplątało.
Jeszcze kotwica ma dobre.
Pokaż. Ty no ma, no. I to jakiś ma świeży, nie?
Znalezisko.
No warto było, warto.
Komercji sztuczne ryby biorą.
Hmm?
<laughs> Sztuczne ryby na tej komercji biorą, wziąłem.
Pokaż tego salmoniaka. To salmon?
Takie branie jest.
Salmon chyba trill, człowieku. A nie, to jakiś... Nie, to Lidlówka jest jakaś chyba, kurwa. Ale przypon ma dobry. Bierz normalnie.
Znalezisko.
Więc tak, słuchajcie. Wracamy już z rybek. Podsumowanie jest takie, że jeden jesiotr, ee, Kuba kilka płotek z ręk, Michał na zero, Przemek na zero. Natomiast nie ma powodu do wstydu ze względu na to, że byli tam wędkarze, którzy no łapali, widać, że na sprzęt i że tak powiem z większym doświadczeniem od nas. Natomiast też praktycznie nikt nic konkretnego nie złapał. Jedyna ta konkretna ryba to był mój jesiotr, mój, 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 mój. <laughs> e, a tak to jakiś tam mały karpik wpadł i to było wszystko, jak rozmawialiśmy z właścicielem łowiska. No i co? To było wszystko w tym filmie. Jeżeli wam on się podobał, to łapeczka w górę, jeżeli nie, łapeczka w dół. W komentarzu możecie napisać coś tam do nas, co moglibyśmy poprawić, czy coś lepiej robić. No i subskrypcja, aby być na bieżąco z naszymi filmami. Dzwoneczek, żeby wszystkie powiadomienia wam przychodziły odnośnie nowych filmów. A za ile się zobaczymy, to zobaczymy. Nie wiem. E, że tak powiem, życie pisze różne scenariusze i zobaczymy, jak będzie czas i sposobność. Natomiast łowisko Złoty Karp jak najbardziej polecamy. Mimo tak wczesnej pory i tak, że tak powiem, z rybami nie było jak kolorowo. To naprawdę bardzo fajne, no fajne łowisko, fajnie to wygląda. Także na razie, cześć, pozdrawiam was.